Hej, witajcie na kanale Adaś Plus. Ten odcinek może być długi, bo co prawda nagrywam o dużej rzeczy i dużo co opowiadać. E, Mario na razie odłożymy na bok, postawiłem go tutaj na tej półce. Zaraz do niej, na końcu do niej przejdziemy. A teraz wam pokażę, no tu jest konsola jakby. Trochę kurzu ma, ale to się strzepie szybko miała tam. E, tu jest pad i tu jest telewizor. Zaraz wszystko powiem i najpierw opowiem o padzie. Pad ma tu przyciski jak, no, jak na Xboxie też takie mam, ale to z Nintendo. I tu jest, no to tego nie mam, ale też są, która z tych przycisków to jest w Xboxie, tylko nie w tym miejscu.
To jest bardziej podobne do naszego Pegasusa.
A no, do Pegasusa też jest podobny. No i tu mamy jakiś select start, czyli start po prostu. Tu mamy, że się ruszamy, tu skaczemy, a tutaj coś pewnie atakujemy. Tutaj mamy te przyciski jakby. No i mm, pad jest, idzie takim kabelkiem. I je, jest, o, jest podłączony do tego. To w instrukcji jest pokazane, że do tego. Trochę, trochę dziwne, bo jest to, ale może tak, żeby było po prostu inaczej. Tu mamy powe, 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 czyli, czyli to.
Power, czyli włączanie.
A reset, a, czyli zresetowanie tego, ok. To jest reset, a to włączenie. No i tutaj mamy, wam trochę pokazałam, bo mogłam. Nintendo, to rozrywka, no system. No i tutaj się otwiera, tutaj jest takie, takie coś i o, udało mi się. I tu mamy kadr, cartridge. Widzicie? Jakie to cartridge to wkładam, żebyśmy mogli zagrać. Mario Sport. To jest taka wersja Mario. Akurat tu. Dobra, bierzemy pada. I czekajcie. Dobra, Mario idzie, idzie, skacze, skacze, skacze. Idzie, skacze, jest moneta. I skok, wychodzę z... Dobra, skaczę, skaczę na tego potworka. Przełażę przez ten krzak i na żółwia skaczę tak. Później skaczę tu i rozpęd, rozpęd i skaczę. I tutaj wchodzę na tego grzybka, ja to wam pokazuję w spowolnieniu. No i skakuję na tego, później od razu ten tu był. I biegnę po tę monetę i ja to wam pokazuję po prostu w spowolnieniu. No i, no i po prostu, no koniec. No i później znowu mi się to urodzi. E, jak to naciskam, to się nie przesuwam. Tu jest takie pokręt. O, noga odleciała.
No jest tu jeszcze jedna część, podstawka, przecież zapomniałem. No i tu jak się kręci, to przytrzymam to i ja to wam pokazywałem, bo mi tata tak wolno kręcił, wiecie, żebym mógł wszystko wam wytłumaczyć. Zaraz to, zaraz wszystko to, to pokażę. No i to, bo też można to tak. Uuu, można też to szybciej, ale też można wolniej. No co prawda kiedyś to sam, kiedyś próbowałem tu doskoczyć, da się, tylko później ciężko jest tym Mario po prostu zejść. Trzeba do tyłu kręcić, co jest niemożliwe. O! I właśnie w takiej sytuacji trzeba się cofnąć maksymalnie. A! Przecież jak ja to dawniej robiłem? Wiem! Trzeba to odczepić, przecież to trzeba. Tego Mario będzie trzeba tak podnieść i trzeba to. <laughs> Nie te, tego, tylko tą. O, widzicie? Wyjąłem to i to teraz może tak. O, widzicie? Ma się sposoby na wydostanie z opresji Mario. I doczepiłem to, ale Mario już nam wraca. Mario nie zachorował, nic mu się nie stało. A, i to przy okazji pokażę tą figurkę. Widzicie? To jest jeden klocek Lego. Jest taki ładny, tutaj ma takie coś. Można go no po prostu na takie coś przyczepić, on dalej leci. Tata chyba był trochę na mnie zły, jak to się stało, że on się zablokował. Którą to... A, w tą stronę się kręciło. Nie, to chyba jest jakaś wada tego, bo to nawet stąd nie spadło. Powinno... O! I... Widzisz, tato? To, to nie moja teraz wina. Ale komputera. Kurczę, nie. Tato, i to się, widzisz, takie blokuje się. A, bo może mi to odpadła, może mi odpadła, dlatego, bo mi odpadła noga. O nie, kolejna. Nie powiem o tym. E, no, już, może dalej. E, no, co prawda da się to, no, e, tu jakoś się chciałem tak kręcić, że tu się coś odczepiło, takie drobne usterka jest, ale to można, to da się odczepić spokojnie. Można krążkiem szczepiakiem, trzeba to odczepić i się odczepi. I to tak samo da się odczepić, gdyby tu się popsuło. I tu mam takie coś, możemy sobie stację ustawiać. U. A i coś dalej nie możemy. A wiecie, a wiecie jak tu można, jak, jak to tak grzechocze, ta, jak to grzechocze, tam jest jakby taki kabel, nie kabelek, ale taki patyk jakby zielony, no i tam jest takie taki podkrętełko, technik, taki klocek, no i tam po prostu on o to kręci, no i wiecie, co się dzieje. Dzieje się to, co dzieje. Tutaj mamy włączone, wyłączone parametry jakieś, parametry i tak dalej, parametry. Mm.
I teraz najlepsze. Teraz, no to podstawka to jest jak podstawka, jeszcze może o niej opowiem. Tu jest takie coś. A, antena jeszcze, ale to anteną będziemy się później zająć. Jeszcze tu, jeszcze to nie koniec, spokojnie, ten odcinek będzie długi. O, tu nie. Dobra, czekajcie, klocek rozszczepiaczek by się przydał. Garot, klocek rozszczepiaczek. Pewnie nie wiecie, o jakim mówię. O, udało się. O takim mówię. No jest taki w tym menu Windows taki. No i patrzcie. Czy tu jest ten kod? Kładę, kładę go tu. O nie. Uj, patrz, czekajcie, muszę... Nie, pokazuje się to. A tak to by na przykład, nie wiem, na jakimś tam kolorze. O, widzicie? Grzybek właśnie zdobył. I tutaj to, i ma tego... I go zabija. Uff. Tu, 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 tu. O, widzicie. To się naprawi. No i o, widzicie, Mario się nam wyłączył, po, chociaż dało się chwilę pokazać. Tato, przekręcisz to, żebym mógł to... Tato, po co to pokazałeś? Nie chciałam tego jeszcze pokazywać. Ja o tym pamiętałem, spokojnie. Tata wam zdradził tajny sekret, który mnie...
Nie, nie pokazałem, tylko odkryłem, ale na kamerze nic nie widać.
A, a to dobrze. Ja o tym pamiętałem. I jeszcze z tyłu trzeba pokazać. Tej podstawki to nie będę ściągał. Tutaj jest po prostu, widzicie, takie szare i tu są te nóżki przyczepiane i tu jest taki klocek. Tu widzicie, jest naklejka, żeby nie uważać, jest takie coś. I mamy antenkę, na przykład, na przykład, żeby był dobry zasięg, a to w tą, a to w tą. Ale tą antenkę można też, o, doczepić. I już odkręć, tato. Dobra, ja tylko tego Mario stąd spuszczę do tego ludka. Nie powiem, coś się tam popsuło trochę. No i tu jeszcze coś jest, czego wam pokazałem. Tego się stało tu, bo, bo właśnie tutaj jest tu tu tum, tu tu tum, tu tum. O, to się, o, widzicie, dobra. Widzicie? I to jest ten poziom właśnie. Widzicie, bo da się Mario jakby, że idzie sobie Mario i idzie tym poziomem, co jest na górze jakby. Mario jest taki, idzie, przechodzi przez rurę, znajduje się o tu, idzie tu i tu są te kubełki, gdzie może się przenieść do której rundy dalej, a tu jest audio, wideo, czyli a to wideo, że będzie widać, a audio to chyba, chyba że będzie słuchać. I widzicie, to jest na takich jakby patykach, do, to mogą być też do patelni włożone, no i ogólnie Mądre to jest. Trochę się to budowało. No, mógłbym wam to odczepić i pokazać, żebym pokazał wam usterkę też. Bo myślę, że taki klocek się pewnie, myślę, odczepił to, co gdzieś tam, tam blokował tego Mario po prostu, że on spadał, się odczepił. No i po prostu ten Mario już nie ma tego klocka i po prostu tak jedzie sobie. E, no. E, jeszcze wam, jeszcze wam raz to pokażę. Mam nadzieję, że będzie się dało. Juuu. O, i widzicie sobie przynajmniej na pod koniec trochę pokazaliśmy. Coś tu jeszcze, czy coś tu jeszcze jest, o czym zapomniałem? A, tak, zapomniałem o czymś. Tu mamy jeszcze, żeby po kabelek jeden podłączyć. A tu mamy taką ściankę, tu jest takie coś, żeby można było to przenieść. No i a to było tak zrobione. Widzicie, dwie kratki. Pokażę Wam zresztą, jak to działa. Widzicie, że tu dwie kratki się obsuwają, a to jedna. Bo tak to jest umieszczone, żeby tak to się znajdowało. I tak to się przyczepiało. Widzicie, że tu jest na jednej kratce chmurka, to jest ten jeden klocek. Później jest taki klocek, żeby się zmieściło na tam. I widzicie, jakie to jest. I hops, hops, Mario sobie idzie. Jest tu. I widzicie, ten krzaczek jest dorobiony. Tak, że nie wystaje te po... No też, że na przykład, o, na tej chmurce wam to pokażę. Patrzcie, tu jest chmurka i to nie wystaje na to, bo tak to by się to po prostu odczepiło, by się nie dało tego przekręcić. Co prawda, co z minusem mamy e, dwie, no w zasadzie tylko, e, co mi się tu blokuje, nie wiem co. Mam tylko te trzy chmurki, to a są dla mnie w miarę ładne, a więc to jest minus. No może tą podstawkę pokażę, mogę to... Albo nie. Papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale AdaśPlus. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobał, żebyście dali łapkę w górę. Mario też się z wami żegna. E, tak naprawdę jestem trochę ciemniejszy chyba. Pa, pa.